Czym ocieplać? Styropian, wełna, piana, celuloza, perlit, keramzyt? Jeśli styropian to biały czy grafitowy? Jaka grubość ocieplenia? I co się opłaca? Większość osób tylko na opłacalność zwraca uwagę. Ile wyda teraz na ocieplenie budynku, a ile wyda później na ogrzewanie tego budynku. I to jest ważne, bo po to robimy przecież ocieplenie. Natomiast jest to dopiero czwarty punkt, a pierwsze trzy o tym, z czego większość osób nie zdaje sobie sprawy lub co gorsza, nie zwraca na to uwagi. Po pierwsze więc pożary, czyli palność. Oczywiście nikt nie spodziewa się u siebie pożaru do momentu, w którym ten przypadkiem nie wybuchnie. Zastanów się więc, jakie ma dla Ciebie znaczenie, czy materiał, którego użyjesz do budowy własnego domu, w razie wybuchu jakiegokolwiek pożaru, przyczyni się do rozprzestrzeniania ognia lub będzie wydzielał trujące substancje, zmniejszające szanse na przeżycie Ciebie i Twojej rodziny. Nie masz w domu ognia, gazu, węgla, nie palisz papierosów? Super, mniejsze ryzyko, ale pożary wybuchają też z innych przyczyn, bo prąd w domu będziesz mieć zawsze, prawda? Jeśli poświęcicie czas na przejrzenie materiałów o pożarach, to natkniecie się na różne materiały, między innymi takie, czyli co się dzieje, kiedy się już dzieje. Po pierwsze więc materiał, a po drugie sposób jego montażu. Wszystkie materiały posiadają klasy palności od A1, czyli niepalnych, przez trudno zapalne, nierozprzestrzeniające ognia, do F, czyli łatwopalnych lub nawet wybuchowych. I tu jest tabela z wyszczególnionymi klasami palności dla różnych materiałów izolacyjnych. Niestety najbardziej popularny materiał, czyli styropian, ma najgorsze klasy palności. A tu, jako ciekawostka, eksperyment palności piany.
Der.
Og der er vi i gang.
Ja. Fy sann. Å, fytti katta. Ikke veltende inn i troppa.
Izolacja dźwięków, tych dochodzących z zewnątrz do budynku i tych wychodzących z niego na zewnątrz. Sprawa jest tutaj dosyć prosta, ponieważ styropian praktycznie nie ma żadnych właściwości tłumiących, natomiast wełna ma bardzo dobre. W zależności od gęstości i twardości tłumi różnego typu dźwięki uderzeniowe lub powietrzne. Nie chcecie słyszeć sąsiadów na podwórku obok, przejeżdżających samochodów, pociągów lub nie chcecie, żeby to sąsiedzi słyszeli wasze imprezy lub kłótnie. Lepsza wtedy będzie wełna. Należy jednak dodać, że na izolacyjność akustyczną ma też wpływ materiał, z którego murujemy, nie tylko same ocieplenie.
Paroprzepuszczalność, czyli zdrowie i samopoczucie, ale także ciepłochronność. O paroprzepuszczalności była mowa w poprzednim odcinku o materiałach na ściany. Polecam go obejrzeć. Ale w skrócie. Wilgoć może zbierać się w ścianach zewnętrznych i te ściany są obłożone ociepleniem, które może albo wypuścić tą wilgoć na zewnątrz, pozbyć się problemu, albo zatrzymać ją w środku. Jakie będą tego konsekwencje? Po pierwsze, zwiększa przewodność cieplną. Mokra ściana szybciej przekazuje ciepło na zewnątrz, jest zimniejsza. Po drugie, wstrzymuje naturalną regulację wilgotności w pomieszczeniach, co w konsekwencji jest przyczyną powstawania pleśni, grzybów i innego syfu. A to bezpośrednio przekłada się na nasze zdrowie i samopoczucie. Tworzymy syndrom chorego domu. Jednym słowem, paroprzepuszczalność jest istotna, choć wiele osób twierdzi, że to bzdura lub ewentualnie, że wentylacja załatwia sprawę. Tak, dobra, sprawna, poprawnie wykonana wentylacja może załatwić sprawę nawet w 95%. Jednak już te 5% wystarczy, aby w krótszym lub dłuższym terminie móc przyczynić się do negatywnych konsekwencji. Te 5% jest liczone w litrach, o czym już wspominałem w poprzednim odcinku o ścianach. Paroprzepuszczalność jest policzalna jako opór dyfuzyjny. Im bliżej 1, tym lepsza. Jak widać w tabeli, najlepszą paroprzepuszczalnością wśród materiałów izolacyjnych cechuje się wełna, a najgorszą ma styropian. Pamiętajmy jednak, że cała ściana musi charakteryzować się odpowiednią paroprzepuszczalnością, aby ta działała tak jak powinna. Czyli mur, tynki, farby muszą być odpowiednio dobrane. Można zaprojektować dom w taki sposób, aby radził sobie z sezonową wilgocią w ścianach, jeśli te nie są paroprzepuszczalne, oddychające. Należy jednak pamiętać, że obliczenia nie uwzględnią nigdy wszystkich zmiennych oraz zdarzeń losowych, takich jak zalania, nieszczelności. W poprzednim odcinku o murach była mowa o wilgoci fabrycznej i technologicznej, którą zamykamy w ścianach zaraz po budowie. Lepiej więc, żeby właściwości materiałów były po naszej stronie. Ten slajd pochodzi z serwisu bdb.com.pl pana Zembrowskiego. W dość przystępny sposób przedstawia tam wiele ciekawych aspektów. Polecam się zapoznać, choć trzeba zauważyć, że pan Zembrowski budzi wiele kontrowersji. Ja też nie jestem zwolennikiem stosowania niektórych rozwiązań przez niego sugerowanych. Ciepłochronność, czyli to, po co robimy ocieplenia. Ile centymetrów, jaka lambda, czy kolor styropianu ma znaczenie? Przykład. 20 cm ocieplenia o lambdzie 0,04 jest jedynie 3%, 3 cieplejsze niż 15 cm ocieplenia o lambdzie 0,031. Więc jak ktoś mówi, że ma 20 cm, a nie 15 ocieplenia, to wynika z tego
Niewiele, a właściwie nic.
Nie możemy więc patrzeć na samą grubość ocieplenia. Z grubości oraz lambdy można łatwo obliczyć opór cieplny R lub przenikalność cieplną U i dopiero te wartości ze sobą porównywać. Zawsze porównujemy jabłko do jabłka. Grubość w metrach dzielimy przez lambdę materiału i wychodzi nam opór cieplny. Im większy opór, tym łatwiej zatrzymać ciepło w środku. A tutaj tabelka z lambdą materiałów. Są to zakresy, więc trzeba sprawdzać te parametry na każdym indywidualnym produkcie. Na ogół spotykamy się jednak z podawaniem ciepłoty całej ściany w parametrze U, przewodności cieplnej. Żeby otrzymać U, wystarczy podzielić 1 przez sumę oporów cieplnych muru i ocieplenia. Czyli jeśli R ocieplenia to 6, a R ściany to 1,3, to 1 dzielimy przez 7,3 i wychodzi nam przenikalność cieplna 0,1369 W na metr kwadrat Kelvin. Dla normy WT 2021 0,2 W na metr kwadrat Kelvin. Róbcie przed decyzją, zakupem te proste obliczenia, a nikt nie wciśnie Wam kitu, że materiał ma ultra nowoczesne rozwiązanie typu grafen, miąższ świeżo wyciskanych pomarańczy czy szkielet z adamantium i dzięki temu jest magicznie cieplejszy od podobnego materiału o tej samej lambdzie. To się nazywa marketing. I do przemyślenia. W moim domu powierzchnia wszystkich ścian zewnętrznych to około 122 m2, natomiast powierzchnia wszystkich okien to około 23 m2. Jeśli przyjmiemy przenikalność cieplną dla ścian na poziomie 0,15 W na metr kwadrat Kelvin, a dla okien 0,8, to wszystkie okna wypuszczają z domu tyle samo ciepła, co wszystkie ściany. Patrzmy więc na dom jako całość. Nawet jeśli damy 30 cm ocieplenia o lambdzie 0,031, ale zaniedbamy całą resztę, to rachunki za ogrzewanie wciąż będą bardzo wysokie. Więc logicznie, na pytanie, jaka grubość ocieplenia się opłaca, odpowiedź powinna brzmieć: to zależy.
To nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
A więc podsumowując najbardziej popularne materiały na ocieplenie domu. Styropian. Jego zalety to tani, łatwy w montażu i ma dobrą izolacyjność. Dlatego jest u nas tak popularny. Ludzie rzadko zwracają uwagę na inne parametry niż tanio, szybko, łatwo. I tak jak na buty sportowe mówi się Adidasy, a na terenówki Jeep, tak na ocieplenie bez zastanowienia często mówi się styropian. Główne wady to palność, brak izolacji dźwiękowej, wrażliwość na promienie słoneczne i brak paroprzepuszczalności. Piana pur, przede wszystkim do poddaszy. Ma dobrą izolacyjność cieplną, ale jest łatwopalna i zwróćcie uwagę na szkodliwe opary, o czym mówił Łukasz Budowlaniec u siebie na kanale. Tutaj macie link. Źle zastosowana może przyczynić się też do zgnicia konstrukcji dachu i ciężko przy niej zachować szczeliny wentylacyjne.
Celuloza to papier gazetowy i 10% dodatków chemicznych. Można by powiedzieć, że to wzór produktu ekologicznego, bo wykorzystujemy ponownie odpad. Jednak mimo zapewnień producentów, że dodatki są nieszkodliwe, mnie to do końca nie przekonuje. Nie wiem też, jak to się zachowa na przestrzeni wielu lat. Mam po prostu wątpliwości, czy przy różnych warunkach i zdarzeniach te dodatki chemiczne, które mają odstraszać gryzonie, zwiększać niepalność do klasy BC i dzięki którym materiał ma mniej chłonąć wodę, nie przejdą w jakiś sposób do domu, a ocieplenie nie straci swoich właściwości, narażając mnie na straty i niebezpieczeństwo. Będę obserwował, jak to będzie wyglądało na przestrzeni lat, bo klientów na to nie brakuje. Perlit i keramzyt to ciekawe, naturalne alternatywy do izolacji. Mają jednak wiele ograniczeń, gdzie można je zastosować. Perlit jest głównie dodatkiem do zapraw, betonów, tynków. Rzadko występuje jako budulec ścian. Przykładem może być polska firma 3E. Keramzyt dodatkowo jest stosowany do ocieplenia podłóg, stropów i fundamentów. Ma także właściwości radiestezyjne. Wełny mają dobrą izolacyjność cieplną, dobrze wygłuszają, mają najwyższą klasę niepalności, najwyższą paroprzepuszczalność oraz są naturalne, bez dodatków chemicznych. Czy są idealne? No nie. Są trudniejsze w montażu niż styropian i są droższe. Trzeba też zadbać, aby nie namakały, miały możliwość wypuszczenia pary wodnej. Coś za coś. Polecam policzyć na szybko koszt ocieplenia waszego domu wełną i styropianem. Następnie weźcie te różnice, przyłóżcie do całkowitego kosztu budowy domu i zadajcie sobie jedno:
Zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie.
czy za tę różnicę chcecie na 30 lat sprzedać wszystkie właściwości, o których powiedziałem. Na tę chwilę, porównując ceny wełny oraz styropianu o zbliżonych właściwościach, różnica jest około 53%. W przypadku mojego domu różnica między styropianem a wełną skalną to 3000 zł i zdecydowałem się na wełnę skalną polskiego producenta Petrelana. Niestety na tą chwilę jest to jedyny polski producent wełny skalnej. W Polsce na tą chwilę najbardziej znana i dostępna jest marka Rockwool, więc żeby wspierać swoich i tworzyć dobrze płatne miejsca pracy w tym kraju, musicie się bardziej postarać, szukając Petrelany. Pytajcie zawsze o polskie marki i produkty. Kropla drąży skałę, a patriotyczne decyzje zakupowe przyniosą profit nam wszystkim w przyszłości. Jakością coraz rzadziej ustępujemy zagranicznym firmom, a coraz częściej je wyprzedzamy. Wracając do tematu. Za te dodatkowe 3000 zł w stosunku do styropianu o tej samej ciepłocie kupuję sobie bezpieczeństwo, ciszę, być może także dodatkowe oszczędności na ogrzewaniu, ale przede wszystkim zdrowie i dobre samopoczucie. Wiem, że ściany będą suche, więc bez wilgoci, bez grzybów i bez pleśni. Jeśli udało Wam się do tej pory na czymś zaoszczędzić, to uważam, że warto tutaj wydać więcej i mieć wełnę zamiast styropianu. W moim przypadku te 3000 zł na 4 osoby, na 30 lat, na 12 miesięcy to jest 2 zł miesięcznie na osobę.
Oczywiście wełna to jeden z elementów składowych domu i muru i nie wszystko wyłącznie od niej zależy, ale dla mnie wystarczająco dużo, żeby dopłacić. Wiecie, Tico to też samochód, ale większość ludzi jak może to dopłaca do czegoś bezpieczniejszego. Rzecz jasna, decyzja należy do kupującego. Jeśli więc jednak zdecydujecie się na styropian, to zadbajcie o obliczenia cieplno-wilgotnościowe i też szukajcie polskiego producenta. W przypadku styropianu będzie Wam dużo łatwiej. W opisie tego filmu lista polskich producentów materiałów ociepleniowych. Będę ją uzupełniał na bieżąco o Wasze sugestie. A w komentarzach napiszcie, czym Wy się kierujecie, wybierając ocieplenie do swojego domu. Jeśli uznacie ten materiał za przydatny i wartościowy, możecie polecić go innym. Pamiętajcie proszę, że informacje, które Wam tu przedstawiam, są ogólnikowe i uproszczone. Wybierając materiały do budowy swojego domu, konsultujcie się ze specjalistami odpowiedzialnymi za Wasz projekt.